Czy 30 lat to za wcześnie na rozpoczęcie przygody z medycyną estetyczną? Obejrzyj ten filmik. Często pytacie, kiedy się zabrać za medycynę estetyczną? Kiedy poprawiać urodę? Czy szukać lekarza medycyny estetycznej? Czy to jest 30, 40 czy 60 lat? Tak naprawdę odpowiedź należy do Ciebie, w zależności od tego, co chcesz osiągnąć. 30-latki muszą dbać o swoją skórę zupełnie inaczej niż 50-latki. Mają też zupełnie inne problemy skórne, inny proces starzenia skóry, starzenia organizmu, więc te zalecenia, które są dla 30-latki, są zupełnie inne niż dla kobiety w okresie na przykład menopauzy. Jeśli masz jakiekolwiek problemy skórne, które się ciągną jeszcze z czasów młodości, na przykład trądzik, to nie ma co czekać do 50 roku życia, by zacząć naprawiać skutki jego na skórze, na przykład blizny czy przebarwienia. Warto zacząć jak najwcześniej. I tutaj kompletnie nie zgadzam się z pomysłem, że medycyna estetyczna jest dla osób po 50 roku życia. Osoby w wieku lat 20 to osoby, które powinny się nauczyć dbać o swoją skórę, bo już za 5 lat zaczynają proces starzenia. Muszą tą skórę dobrze nawadniać, dobrze zmywać makijaż, kiedy wracają do domu, by skóra mogła oddychać. Jak już wspomniałam, kolagen zaczyna zanikać około 25 roku życia. Zaczynają się pojawiać pierwsze oznaki starzenia. Pojawiają się prześliczne zmarszczki śmiechowe, tak zwane kurze łapki. Czasem ktoś się mocno dziwi lub złości, więc pojawiają się też zmarszczki na czole. Od ciągłego patrzenia w komputer albo komórkę, czytania książek lub spania na wysokich poduszkach mamy zmarszczki na szyi. To są pierwsze oznaki, że skóra traci swoją wiotkość, że już nie jest taka elastyczna jak 10 lat temu. Pierwszym takim krokiem, by temu zapobiec, jest nauczenie się, czy nauczenie swojego organizmu, by nie używać zbyt mocno mimiki twarzy, zablokować przekazy między nerwami a mięśniami bardzo popularną i znaną toksyną. Trzeba ten zabieg powtarzać raz na 6 miesięcy, ponieważ nie jest on długotrwały.
I mimika wraca z powrotem. Jeśli w tym czasie kobieta zajdzie w ciążę, nabierze kilogramów, ma nadwagę, zaburzenia może hormonalne, hormonów tarczycy, przytyje, potem schudnie, ta skóra zaczyna być bardziej wiotka i zostaje na przykład podwójny podbródek. Pojawiają się też zmarszczki mimiczne, bruzdy, marionetki, worki pod oczami lub kurze łapki. Okolica 40 to ten moment, kiedy kobieta patrzy w lustro i zastanawia się nad upływającym czasem. Mężczyzna jest w dużo lepszej sytuacji, bo jego to nie dotyczy jeszcze przez następne 10 lat. Ma grubszą skórę, tłustą i ona jest bardziej zabezpieczona przed szybkimi efektami starzenia. Dla tych kobiet, które zbliżają się do 40, ich organizm jest jeszcze młody, jeszcze jest w stanie wystymulować bardzo dużo kolagenu. Polecane są zabiegi mezoterapii, nawadniania skóry, kwasu hialuronowego czy laser 6D, odnowy biologicznej i skóry, stymulacji kolagenu, zacieśnianie, unoszenie, by wyprofilować ładniejszy owal, bo właśnie tutaj zaczynają się pierwsze problemy. Z brakiem objętości poduszeczek tłuszczowych w górnej części twarzy cała skóra nam spada w okolice chomików. Mówią nasze babcie, no grawitacja się zaczęła. Ale to tak naprawdę chodzi o to, że starzenie w okolicy górnej części twarzy jest najpierw, ale widoczne jest na dole. Z upływem czasu, kiedy zbliżamy się do 50, a teraz kobiety aktywne, jeśli przekraczają tą magiczną 50, w Wielkiej Brytanii to jest wielkie party urodzinowe na 50, Wielki Gatsby. Wszyscy się przebierają i świętują, że przekraczają ten magiczny 50. próg, czyli połowę wieku wkraczają w tą lepszą połowę życia. I nie traćmy ochoty do życia i nie traćmy chęci do tego, by wyglądać dobrze, żeby się czuć dobrze, bo jesteśmy aktywne zawodowo, mamy doświadczenie. Doświadczenie życiowe i zawodowe. I trudno nas porównywać z dwudziestolatkami. My nie chcemy już być takie jak dwudziestolatki. Mówię o tym sama, bo jestem 50+.
Więc nigdy bym nie zamieniła mojego rozumu i doświadczenia na to, by tylko dobrze wyglądać i mieć jędrne ciało. Ale co możemy zrobić, by na następne 20 lat zachować tą urodę, którą mamy w tej chwili, tą jędrność skóry, by wizyta u chirurga nie była koniecznością. Operacje plastyczne za 20 lat odłożymy do lamusa. Nikt nie będzie się ciął. Ja Wam to dzisiaj już mówię. Wszyscy będą chodzić za to. Raz w miesiącu na zabieg laserowy odnowy skóry. To wyeliminuje kompletnie zabiegi operacyjne i powikłania. Ale co zrobić teraz? O, tutaj mamy całą gamę. Dlatego, że możemy zrobić mezoterapię. Mamy w tej chwili nowe stymulatory tkankowe. Mamy kwas hialuronowy, mamy nici, mamy laser, mamy cały szereg różnych maszyn, które używają fale radiowe, fale USG, czy podgrzewają nam tkanki, ujędrniając skórę, zacieśniając ją, stymulując produkcję kolagenu i elastyny. Więc w obecnych czasach kobieta 50-letnia, czy nawet 60-letnia, to już nie to samo, co kobieta, kiedy nasze babcie miały lat 50. Nie było nic wtedy dostępne. Może jeden znany krem, którym wszystkie się smarowały. Nikt wtedy nie mówił o filtrach. Nikt nie mówił, żeby nosić wielkie kapelusze i okulary, chociaż wtedy może były w modzie. W obecnych czasach już wiemy, że słońce szkodzi najbardziej. Jeśli chcesz być młoda, zasłaniaj swoją twarz przed słońcem, bo to ono niszczy kolagen. A przecież chcesz mieć skórę jędrną i chcesz mieć ten poziom kolagenu na wysokim poziomie. Zbliżając się między 60 a 70, ten poziom kolagenu nam bardzo szybko spada, bo co rok spada o 1% zawartości w skórze. To ostatni dzwonek, żeby jeszcze coś zrobić. Mam pacjentki, które przylatują do mnie z różnych części świata w wieku lat 70, 80. Nawet była jedna, która miała 85. Są aktywne, podróżują i chcą wyglądać dobrze. Niestety 40 lat temu czy 50 lat temu nikt im nie powiedział, żeby się nie opalały.
W tej chwili ich skóra dokładnie to pokazuje. Przebarwienia, zmarszczki, wiotkość to właśnie to, z czym muszę się mierzyć jako lekarz medycyny estetycznej, jeśli moja pacjentka ma lat 70. Nigdy też nie jest za późno dla kobiety. Jeśli masz ochotę cokolwiek zrobić, to wiek nie ma znaczenia. Górną barierę postawiłabym pewnie na 90 lat. Mężczyźni do 50 wyglądają super. Jeśli dbają o swoje ciało i tężyznę fizyczną, to wyglądają dobrze. Starzenie, ten ząb czasu ich mocno nie nadgryza. Ale potem od tej 50 do 70 niestety starzenie przyspiesza i bardzo szybko nadrabiają ten czas i w wieku lat 60 już wyglądają gorzej niż równolatki kobiety. Więc to jest dobry moment, jak przekroczą około powiedzmy 45 lat życia, powinni zacząć pracować nad swoim kolagenem i nad zdrową skórą. Wtedy zachowają ten wygląd na dłużej. Mamy takie zabiegi, które możemy robić niezależnie od tego, ile mamy lat. To na pewno redukcja tkanki tłuszczowej, usuwanie przebarwień, naczynek, czy walka z trądzikiem albo z jego powikłaniami typu blizny. I nieważne ile masz, czy 20, czy 50 lat, zapraszamy Cię do nas. Oprócz tego zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia znowu.